Cześć i czołem moi mili. Siema pieski. Witam was w ten przepiękny dzień. Dzisiaj pojedziemy sobie inną trasą. Mimo że mam maszynę szybszą, to nie pojadę autostradą. Ha, ale jestem przekorny. Pojedziemy sobie przez Domasław. Wiecie, co jest ciekawego w Domasławie? Nie wiem, nie mam pojęcia, ale fajnie się nazywa. Dzisiaj ma być trzynaście stopni. Liczę na to, że asfalt troszeczkę wyschnie, bo wczoraj się jeździło jak po lodzie. Poważnie. Miałem takiego stracha, jak skręcałem. Jednym słowem, niebezpiecznie. Takie poranne wycieczki na motocyklu dla mnie są bardzo oczyszczające. Muszę wam opowiedzieć o jednej yy, przygodzie, która ostatnio mnie spotkała. A w zasadzie ominęła. Jechałem sobie moją renóweczką z klocków Lego i coś mnie zaswędziała noga. Schyliłem się podrapać, na sekundę odwróciłem wzrok. Ty, a gościu przede mną skręcał na takiej drodze właśnie. Sobie skręcał w lewo. I ja patrzę, że jestem zbyt blisko, żeby wyhamować. Po hamulcach, auto w poślizg i po prostu sunę się na gościa. Już wiem, że po prostu w niego wjadę i jest dramat. W tym momencie typ mnie zobaczył w lusterku i w ostatniej chwili ruszył. Nie zderzyliśmy się. Kierowca B M W miał taki refleks, że ja stałem się jego fanem. Mało tego, on jeszcze rozmawiał z kimś w środku. Więc nie dość, że miał zajebisty refleks, to jeszcze podzielną uwagę. Czas reakcji godny gracza Lola. dziesięć na dziesięć. Lubię czasami taką szarówę właśnie, jak jest dzisiaj. Ma to swój urok. Ty, no jeżeli taka pogoda by się utrzymała przez całą zimę, byłbym fanem zimy. Jest przepięknie. Nie potrzebuję nic więcej. No może jak nie pada, to jest troszeczkę lepiej niż jak pada, ale poza tym nie mam uwag. Wiecie, co jeszcze fajnego przeżyłem ostatnio? Byłem na ściance wspinaczkowej. Był mój jakiś trzeci raz w życiu, ale kiedyś próbowałem tego bardzo dawno temu i, i no nie spodobało mi się. Teraz byłem jeszcze raz na boulderach, czyli na takiej ściance, gdzie wspina się bez liny i jak odpadasz od niej, to po prostu lecisz na taki miękki materac. Tam, gdzie byłem, było dziesięć poziomów trudności. Jak na takiego nowicjusza, naprawdę sprawiło mi to mega frajdę, żeby się powspinać na tych, wiadomo, początkowych. Ale co jest super w ściance wspinaczkowej? Moim zdaniem ta satysfakcja, że osiągasz jakiś cel. Podchodzisz do jednej trasy kilka razy, analizujesz swoje błędy. Często ludzie, którzy są tam na ściance, ci po prostu pomogą, bo są bardziej doświadczeni albo cię będą dopingować. To jest na przykład zajebiste, że mentalność wspinaczy jest bardzo życzliwa i pozytywna. To mnie zaskoczyło. No i rzeźba ludzi, którzy się wspinają, mówię o rzeźbie ciała, jest przepiękna. Moim zdaniem jest najlepsza ze wszystkich sylwetek sportowych. No siłą rzeczy plecy robią się naprawdę umięśnione, przedramiona, barki. Trzeba pamiętać o nogach, bo <laughs> tak jak na siłowni, Dużo jest bocianów. No mam bardzo, bardzo pozytywne przeżycia z, z taką aktywnością, dlatego myślę, że raz w tygodniu to jest super interwał, żeby chodzić na ściankę. O, kurczę, jadę z torbą na plecach, więc muszę troszkę poprawić. Okej, jest git. No i proszę, w oddali już Sky Tower nas wita. A my już na Bielanach Wrocławskich. Tutaj będzie trochę zator, ale widzę, że sytuacja jest całkiem okej. ósma trzydzieści. Mam jeszcze pół godziny. Spoko. O! Najważniejsze to wyprzedzać takie kloce, jak się da. Dobra, już chyba mogę wam powiedzieć, gdzie pracuję. Trochę się z tym y, ociągałem, bo zależy mi na tej robocie i, i nie chciałem zapeszyć. Ale pracuję u dealera motocykli Honda i mam dostęp do bardzo, <laughs> bardzo fajnych maszyn. Dlatego mam pytanie. Czy jest może jakaś maszyna, o której byście chcieli posłuchać z nowej oferty Hondy? A może obejrzeć jakiś film z jazdy? Dajcie znać. Właśnie przyjeżdżają nam roczniki na rok dwa tysiące dwudziesty szósty, więc myślę, że jest temat do ogarnięcia. A ja bardzo chętnie zawsze opowiadam o tych maszynach, więc dla mnie to będzie bardzo przyjemne dostać jakiś temat. Pasibus. Temat, który był ciekawy przez lata, bo zaczynali od food trucka i zdobyli sporą popularność, bo naprawdę robili porządne burgery. Potem pojawił się drugi food truck, potem pojawiły się lokale w samym Wrocławiu. Bodajże teraz jest ich chyba z cztery czy pięć, plus jeden na, na Bielanach Wrocławskich. I muszę powiedzieć, że przez pewien czas była tam lekka ściema. Duża reklama, ale poza tym małe te burgerki, takie troszeczkę w stronę fast foodu już idące, a nie fajnego kraftowego burgera. Ale miałem przerwę z dwa trzy lata i poszedłem niedawno właśnie na, do lokalu na Bielanach i muszę powiedzieć, że mega się zaskoczyłem, bo wróciły potężne porcje, no i smak jest zajebisty. Tutaj nie mam się absolutnie do czego przyczepić. Dlatego wszystkim fanom burgerów mięsa polecam Pasibusa. Tego na Bielanach jest zajebiście. O kurczę, już zaczynamy tutaj korek. Ciekawe, ciekawe. Dobrze, że Jagódka jest dosyć wąska, więc łatwo się przeciska. Powiem, że nawet trochę łatwiej niż Rometem. Z racji tego, że jednak pewien ciężar motocykla, mówię tutaj o co najmniej stu kilogramach, no ułatwia to manewrowanie, bo jak jest motocykl wagi roweru, jak Romet, no to, to trochę tracimy na tej stabilności. Dobra, ja muszę tutaj skoczyć na drugi pas.
Ciekawe, czy dziś panowie będą łaskawi. Może dosyć ciasno, to nie wygląda to źle. W takim trybie jazdy Honda C B sześćset pięćdziesiąt z elektronicznym sprzęgłem to jest błogosławieństwo. Aczkolwiek niekwestionowanym, niepodważalnym królem takiej jazdy jest po prostu skuter. Oj, bym chciał tę ciężarówkę strasznie wyprzedzić. No nic, spróbujemy inaczej. Kurde, gościu tak dosyć stoi. Jadę. O, lusterka się zgadzają wysokością. Pięknie. W takich scenariuszach uważam, że czterocylindrowe silniki są dużo lepsze. Są bardziej elastyczne. Na niskich obrotach fałka lubi troszeczkę szarpnąć. Ale i tak uważam, że, że, że w tym temacie Suzuki sobie poradziło nieźle, bo jest tutaj coś zwane Slow Ride Assist i w momencie jak nie trzymamy ręki na przepustnicy i otworzymy sprzęgło, to trochę podnoszą nam się obroty. Dlatego jest to jakiś tam pomocnik, można powiedzieć, bardzo prosty, ale, ale działa. Patrzcie, jak panowie się rozstępują. Wiecie, jakie to jest miłe, kiedy kierowcy tak robią? O nie. Ale jak ktoś wyrzuca pety z auta, to jest słabo, słabo. W domu też tak śmiecisz? W domu też rzucasz pety na podłogę? To jest jedna z rzeczy, które mnie mierżą strasznie. Strasznie, jak ktoś śmieci wokół siebie. No nie mogę tego znieść. Jak już palisz, to weź sobie wrzuć to do popielniczki i wypróżnij ją raz na jakiś czas. No czy to jest trudne? Powiedzcie mi, czy to jest jakaś skomplikowana rzecz? I tak uważam, że Wrocław jest całkiem czysty, także tutaj nie mam problemów i pretensji, ale no kurde. Koniec malkontentstwa. Wracając do przepięknej pogody, cudownego wtorku. Mamy dziewiątego grudnia. Na ten moment godzina ósma czterdzieści, bo jeszcze nie przestawiłem zegarka niestety. Za dwa tygodnie są święta. Czas leci mi tak szybko, że nie wiem, gdzie on się podziewa. Czy to jest ta tak zwana dylatacja czasu? Względność Einsteina? Może. Ponoć czas subiektywnie odczuwamy szybciej, im jesteśmy starsi. Stąd pewnie wielu z was miało wrażenie za dziecka, że czas się dłu- mega dłuży i jak się nudziliśmy, to po prostu było to nie do zniesienia. A im jesteśmy starsi, tym tego czasu coraz bardziej brakuje. Coś chyba jest na rzeczy. I znowu mam czterdzieści sekund, żeby wam coś powiedzieć miłego. No to powiem. Moi drodzy, bądźmy dla siebie dobrzy. Uśmiechajmy się więcej. Szanujmy się. Rozdawajmy ludziom dobro, ciepło.
I miłość, bo przecież tego jest zawsze za mało, a zwłaszcza w takim okresie jak zima. Wszyscy tego potrzebują. Oh, muszę sobie przygotowywać złote myśli właśnie na te, na te światła. O czterdzieści sekund to jest idealny czas, żeby, <laughs> żeby coś mądrego wam powiedzieć, moi drodzy. Piękna, brudna dama. Wiecie, co ciekawego do niej dokupiłem? Te tylne sety z AliExpress firmy Arashi. Pięknie wykonane wykrawarką C N C, idealnie dopasowane i mają regulację, można je ustawić bardziej sportowo. Serdecznie polecam, mi się spisały świetnie. W momencie, kiedy miałem jeszcze klipony, były idealne. Kliponów już nie używam, bo jest po prostu niewygodnie. Jednak sportowa pozycja jest fajna na chwilę. Dziękuję, żegnam się. Ciao!